Siema. Dzisiaj krótki materiał o tym, ile tak właściwie wydałem hajsu do tej pory. Ile poszło kasy na przygotowanie się do tej budowy. Więc zaczynamy i skonfrontujemy to, co powiedział mi ktoś, zanim się zacząłem tym zajmować, że wydam tutaj dyszkę, zanim wbiję pierwszą łopatę. Sprawdźmy. Pierwsza stówa, jaka została wydana na tej działce, to stówa na koparkę, która zabrała mi korzenie i głazy, które leżały mniej więcej w tym miejscu odtąd dotąd. Przyjechał facet, koparkę, z koparką, zrzucił taką mini koparkę, wziął stówę, wywiózł mi to gdzieś za działkę. Miałem działkę pustą, wyciąłem tą kosodrzewinę i te krzaki, trwało to chyba ze 3 dni. No i co? Okazało się, że działka jest ze spadkiem, za dużym, żebym to zaakceptował. Postanowiłem, że nawiozę ziemi. <clears throat> Cena wywrotki ziemi, nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale to były okolice tam od 150 do 250 zł, jak dzwoniłem po firmach w okolicy. Znalazłem gościa, który coś niedaleko budował, nawoził mi tutaj ziemię za 5 dych od ciężarówki. Nawiózł 20 czy 30 ciężarówek, przyjechała jego koparka, wyrównał, okazało się, że za mało, nawoził jeszcze, znowu wyrównał. Jak już wszystko wyrównał, to ja kazałem odkopać drzewa, bo tam ktoś mi powiedział, że one uschną czy zgniją, jak będą zasypane metrową warstwą ziemi, więc znowu koparka. Więc skończyło się 48 ciężarówkami ziemi za 5 dych sztuka, czyli 2400, no i koparka łącznie kosztowała mnie tysiaka. <clears throat> Jak już miałem wyrównane i nawiezione, no to tujki. Tuje kupione gdzieś, nie wiem, za 250 zł chyba wydałem na te wszystkie tuje, tu ich jest 90. <clears throat> Przywieźliśmy tuje, kupiliśmy agrowłókninę, posadziliśmy tuje. Przyjeżdżamy po tygodniu, tuje powalają się po całej działce, agrowłóknina w strzępach. Odwiedziły nas dziki. No to jak dziki wyrwały moje tuje, no to ja mówię, takiego wała jak Polska cała, stawiamy ogrodzenie.
Znalazłem gdzieś w ogłoszeniu stemple, pojechałem, kupiłem 60 stempli, 2 czy 2,5 stówy zapłaciłem. Kupiłem 10 worków zaprawy, po jakaś tam murarska czy tynkarska dychę za sztukę chyba kosztowała. Wiertnica w Ramirencie kazali czekać 3 dni, więc kupiłem sobie za 5 dych ręczną. W jeden dzień wykopałem te dziury. <clears throat> Na drugi dzień wstawiłem te słupki, zasypałem kamieniami. Na trzeci dzień przyszedłem, pozarabiałem tą zaprawę, pozalewałem te słupki. No i siatka leśna. Siatka leśna w sklepie budowlanym. 180 zł, jak dobrze pamiętam, rolka 50 metrów. Kupiłem dwie rolki. Zabrakło 20 paru metrów i wtedy dopiero się okazało, że tam za ogrodzeniem 500 metrów jest producent siatki leśnej, który sprzedał mi rolkę 70 metrów za 3 dychy, bo mówi, że maszyna mu ją źle uszyła i są przesunięcia w oczkach. Ja mówię, panie, toż to kuźwa na budowę. Może być 140 takich przesunięć, za 3 dychy biorę. 20 metrów tej siatki jest tutaj z tyłu, tej, której mi zabrakło. Resztę siatki wrzuciłem w krzaki. Zobaczcie, tutaj nikogo nie ma. Na golasa mogę te materiały nagrywać. Naprawdę, tu nikt nie chodzi. Siatka leżała tydzień i ktoś ją stąd poniósł. Jaja, co? Dobra, <clears throat> siatki się pozbyliśmy. Mieliśmy już ogrodzoną działkę, były tuje, była siatka, były stemple, brama. Brama kosztowała łącznie pewnie ze 3,5-4 stówy. Dwa panele ogrodzenia panelowego z Castoramy z jakiejś promocji za 6 dych chyba kupiłem. Sama konstrukcja drewniana to też pewnie ze 150 zł, 200 kosztowała. Okucia wszystkie na pewno ponad stówę, bo tam zawiasy coś tam. Dobra, brama. Mamy zrobioną bramę. Czyli łączny koszt przygotowań, ogrodzenia działki, posadzenia tych tui, nawiezienia, wyrównania ogrodzenia 4850 zł dokładnie. Czyli 5 koła na wyrównanie tylko i ogrodzenie działki. Gdyby działka była od razu równa, zaoszczędziłbym 3,5 koła na tym, nie? <clears throat> Także wyrównanie działki kosztowało, jak na moje warunki finansowe, dosyć sporo. No i wtedy trzeba było ogarniać papiery pod pozwolenie na budowę. Przyszły tu dwie fajne panie geodetki. Naprawdę. Wzięły 7 stów i zrobiły mi mapkę do celów projektowych. Ktoś powiedział mi, że nasze starostwo nie wymaga tutaj jakichś geologów, czy że nie wiedzą, czy wymaga. Jedni mówili, że trzeba geologa, inni, że nie trzeba. Nie chciało mi się nawet o to pytać. Zadzwoniłem do pierwszego z geologów. 400 zł, jeden odwiert na środku budynku z zastrzeżeniem dla kierownika budowy, że przy kopaniu ław i ściągnięciu humusu warunki będą wszędzie takie same.
I zadzwoniłem do drugiej firmy, facet mówi 750 zł, 3 odwierty, na co ja do niego, że się zastanowię. Nie po to, żeby się targować, naprawdę ja się nie umiem targować. A facet <clears throat> od razu do mnie mówi, że no dobra, 650. Zapraszam. Przyjechali, zrobili 3 dziury, zrobili mi jakieś takie, nie wiem co to było, zagęszczenia gruntu. Dali mi 4 takie segregatory czy 5 opisu. I dali mi parę segregatorów tego opisu. Dobra, miałem te badania geologiczne. No i jakaś opłata administracyjna, nie pamiętam nawet za co, czy to za jakiś wyciąg czegoś. W gminie 30 zł zapłaciłem. We wszystkich tych instytucjach typu elektrownia, gazownia, wodociągi, ścieki, nikt nie chciał ode mnie żadnych pieniędzy. Jak występowałem o warunki, wszystko mi to dali w prezencie. Nie wiem, nie płaci się za to. I tyle. To niecałe 1500 zł chyba kosztowały mnie te przygotowania pod papiery. No i sam projekt budowlany. Sam projekt budowlany to temat troszeczkę na dłuższą pogadankę, więc zrobimy cięcie. Projekt budowlany. Projekt budowlany. To była dopiero historia. <clears throat> Oczywiście tygodnie szukania gotowców. Znalazłem gotowiec, zamówiłem, on już do mnie jechał i wtedy olśnienie, przecież chciałem mieć saunę w łazience. Wiecie, taką infrared na podczerwień, ona tam 3-4 tysiące kosztuje, no ale zajmuje tam 2 metry kwadratowe. Rzut oka w ten projekt w internecie, no i kombinacje. Przesuwamy ściany, powiększamy łazienkę, gdzie tą saunę wcisnąć, może gdzieś w jakimś schowku. Mówię, no nie, no co za pajacowanie. Mówię, nie odbieram tego, szukam dalej. Z gotowców, z gotowych projektów domów o powierzchni, która mnie interesowała, nie ma jak tej łazienki powiększyć, żeby nie upośledzić jakiegoś pomieszczenia obok, żeby się nie okazało zaraz, że pokój obok to jest jakiś tam kurnik albo schowek się z tego robi, nie? No to mówię, znajdę projekt indywidualny. Dzwonię po okolicznych firmach, 7 tysięcy, 9 tysięcy, 15 tysięcy. Rzucam hasło na Facebooku. Zwróćcie uwagę, że na Facebooku, na grupach budowlanych, ci, co się najbardziej udzielają albo rzucają hasłami lub cenami, to zwykle są ludzie związani z branżą tą projektową całą. Więc oni lobbują w sposób oczywisty za tym, żeby korzystać z usług polecanych przez nich firm lub wręcz polecają sami siebie. Oczywiście ceny mają z dupy. Konkurs wygrał taki brodaty dupek z grupy tam budowa domu czy coś.
który przysłał mi samą taką propozycję wyceny tego projektu domu na 7 chyba kartkach na stronach A4. Tam wyszczególnione jakieś, kto kurwa by to czytał? Ja mówię, człowieku, napisz mi cenę po prostu tam, albo napisz mi, że nie wiem, metr projektu kosztuje 1000, tam 2000. Po chuj mi wysyłasz, przecież ja tego nie będę czytał, nie? Ile to będzie łącznie? No to trochę obrażony, ale policzył to sam i odpisał mi, że 20 tysięcy złotych. Słuchajcie, ja nie buduję to jakiegoś kurwa pałacyku z wieżyczkami, tylko zwykłą stodołę. Zwykłą stodołę, no zwykłą stodołę. No i zacząłem szukać, kto by mi ten projekt zrobił. KB Projekt, taka firma, ona handluje takimi tanimi projektami, 7, 9 stów, mają gotowce, ale nic tam nie było, co by mnie interesowało. Mieli promocję, że 3300 robią, nie? Projekt indywidualny, no ale plus adaptacja, bo oni nie robili, plus za jakieś media kazali płacić za gaz czy za coś 500 zł czy ileś, nie pamiętam. Potem znalazłem gościa za 4,5 tysiąca, no ale chciał 500 zł za każde instalację, czyli prąd, wodę, gaz 500 zł, 500, 500, 500, znowu się robi z tego 7, nie? I potem mówię, kurde, właściwie czemu ja szukam kogoś tutaj w koło komina? Zacząłem gdzieś szukać po Polsce, właściwie szukać. Zajęło mi to 20 minut. Znalazłem gościa gdzieś tam w Polsce centralnej, który zaproponował mi 3,5 tysiąca. Wtedy jeszcze uważałem, że to niemożliwe, bo jak słyszałem o tych cenach, a Facebookowi napinacze z grup o budowie domu pompowali ceny do poziomów tam kilkunastu tysięcy złotych. Facet mówi, że 3,5 koła. No dobra, a co z instalacjami, co z mediami, tam z tymi tam, co tam jest potrzebne, no? No nie, no w cenie wszystko. Jedyne mówi, czego nie robi, to samego przyłącza gazu. Od drogi do budynku. Mówi to, mówi we własnym zakresie, a tak wszystkie instalacje ja Ci zrobię. Dobra. Mówię, a co z murem oporowym, bo jeszcze mur potrzebuję. On mówi 200 zł. Mur zrypał tak naprawdę, ale <clears throat> konstrukcji muru, ani jak on ma wyglądać, ani z czego ma być budowany, ja w ogóle nie konsultowałem. I on mi przysłał, to nie jest mur oporowy, tylko zapora przeciwczołgowa. To jest po prostu stali więcej w tym murze, w tym projekcie tego muru niż w ławach fundamentowych tego budynku, więc ten mur nie powstanie tutaj. Mur zlecę jeszcze raz po prostu. Albo niech mi to przerobi, albo niech mi to zrobi od nowa. <coughs> Ale chcę to z tych bloczków szalunkowych zrobić, bo to, co on mi tutaj <laughs> namłodził, kurwa, jakbym wam pokazał przekrój tego muru, to jakaś masakra. To trzeba na 3-4 razy zalewać w ogóle to z gruchy, nie? Bo tego się naraz nie da zalać. Konstrukcja tego muru to jest takie Jakieś takie cholera wie co. No i tyle, nie? I za 3,5 koła. Czyli słuchajcie, łączny koszt. Działka, ogrodzenie, wyrównanie, nawet te durne tuje. Zrobienie bramy, zapłacenie na początku tych rzeczy jak geolog, geodeta i kupno domu kosztowało mnie 9970 zł. Dokładnie to policzyłem. 9970 zł, czyli tak naprawdę przekroczyliśmy kwotę 10 tysięcy, o których mi ktoś mówił, bo w zeszłym tygodniu kupiliśmy mój najnowszy nabytek, czyli ten oto Mauser. Tak, mamy Mauser na wodę, tylko teraz jak ja mam go uzupełnić? Do najbliższego sąsiada 100 metrów. Do sąsiada jest 100 metrów. Żadne usługi asenizacyjne tu nie przyjadą, żeby nalać mi wody za 18 zł. Chyba że wezmą za to stówę, to też trochę bez sensu. Ale jeszcze pójdę zapytać, bo gdzieś czytałem w internecie, że warto zapytać w straży pożarnej jakiejś ochotniczej. Tak zrobię. I tyle, czyli dyszka poszła. Rzeczywisty koszt przygotowań do budowy tego domu to dyszka, a my czekamy dalej na pozwolenie. Już. Do zobaczenia.